Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku z Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć otworzymy sobie tysiąc rave gifcików. Tak jest, widzę, znowu otworzymy sobie rave gift, no zobaczymy, no nigdy mi na odcineczku nie wypadł ten huge, no to jest mój przeklęty huge, wróg numer jeden. Oby dzisiaj wypadł, bo z tego co wiem, szanse są nawet sporawe, a więc no oby wypadł, widzowie, oby wypadł, bo na ten opening wydałem cztery huge pety. No więc jak je, no to i tak mi się raczej nie zwróci, no ale otwieramy, otwieramy te gifciki, widzowie. Dobra, ja sobie zbinduję na począteczku, dobra, pyk, to sobie odbindujmy, bo po co mi to, dobra, rave gifty, dobra, mamy pyk, confirm, jedyneczka, dobra, i na starcik takie kilka ósemeczek, dobra, i zobaczymy, co mi wpadnie. Jo, to czuję to jeszcze. <clears throat> No tej, no pierwsze, pierwsze, widzę takie na rozgrzanie, wiadomo, że na rozgrzanie, dobra, pyk, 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 dawaj Preston Titanica normalnie, nie? Dawaj, dawaj Preston. No nic nie ma, nic nie ma póki co, no ale to widzę spokojnie, spokojnie, to jeszcze mam tyle giftów do otwierania, że na spokojnie, to jeszcze będzie huge pet, widzowie. No, w sensie, no, o, oby był, oby był ten huge pet, bo jak nie będzie, to będę, no, no co, no zły będę po prostu, no co tutaj będę odkrywał. Dobra, chodźmy na R N G event, widzowie, item kosteczki też mamy, to sobie później otworzymy. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, sporo kosteczek już otworzyliśmy, no i tutaj gdzieś jakiś huge pet może, huge rave goblin, no Preston, Preston, no nie oddało, nie oddało. Już taka skromna stóweczka za nami, to dawaj dalej tutaj, o tak sobie otworzymy teraz, dobra, pyk. Dawaj Preston i przy okazji merchant sobie kupimy, żebym nie widział, co mi leci. Uwaga, uwaga, co mi poleciało. No chyba bez huge peta widzę, chyba bez huge peta. Ja w ogóle mam jakiegoś rave goblina, nie mam, to idealnie będzie, jak nie trafię, to będzie widać akurat, czy mam, czy nie mam. Dobra, widzę, przeróbmy sobie tylko, Jezu, jak mało tych kostek mi przez nockę mi nafarmiło, no ale dobra, przerabiamy. Dobra, tylko siedem kosteczek to będzie tak skromnie, to dobra, to my już sobie użyjmy, czekajcie widzowie. Mamy tutaj te kosteczki, dobra, już siedem, dobra, tych sobie kilka użyjemy, tych i dobra, tak będziemy sobie rolować co kilka tych. Jezu, już myślałem, że huge pet, ja. Dobra, i otwieramy gifty dalej. Tak na przemian będziemy robić. O, teraz sporo gifcików otworzymy, no i zobaczmy. No mi chyba tylko jeden goblin w życiu otworzył, a już tych giftów otworzymy, no pewnie z pięć tysięcy to na luzie, co nie? A więc o, przydałoby się jeszcze jednego trafić, tak co najmniej. No ja tego jednego goblinka bym sobie zlokował na pewno, bo nie mam jeszcze takiego, no przydałby się do mojej armii huge petów. No ale jak widać, coś nie dropi, coś nie dropi. Dobra, to kosteczka, no takie rozluźnienie i uwaga. No i oczywiście solarek, o kochany solarek, solarek, widzowie. Dobra, ja teraz czwóreczką sobie zaspamię, pyk, pyk, pyk i rolls damy. O taki, takie dzi-, tak dziwnie, o. No i tak dziwnie nie oddało, dobra, ale może huge pet gdzieś coś, coś nie ma. Dobra, jeszcze jeden roll, czy trzy kostki mi zostaną. O! No Boże, znowu przyszło dużo, no już się nabrałem znowu, widzę, więc co jest nie tak? Dobra, otwieramy, otwieramy dalej, pyk, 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 dobra. I mamy tutaj y, przepiękne rave gifciki i czy będzie huge pet? No nie ma. siedemset osiemnaście gifcików, widzę, dobra, pyk, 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 dobra. Widzowie, i Teraz. No, no, no. Nie ma, nie ma nic niestety. Dobra, otwieramy te gifciki. Dobra, bo już tak się rozpędzam, a to już sporo giftów teraz czwóreczką. No tutaj, tutaj już sto ponad giftów otworzyłem w tym jednym otworzeniu i zobaczmy, co z tego wypadnie. No nic nie wypadnie, nic. Dobra, otwórzmy te rollsy i idziemy na inny world, bo widzę, że na tym R N G nie oddaję tym bardziej. Dobra, przedostatnia kosteczka, pyk. No tutaj raczej nic się nie zapowiada, żeby coś dobrego, bo jeszcze sobie upgrade'y porobię w sumie, bo ten update już jak jest tym, to jeden, to już jutro będzie y, update, więc zapraszam was na live z update, to już mówiłem. Dobra, no nic sobie tutaj nie wymaksuję, no huge lucka tego mi się nawet nie opłaca, bo tego i tak nie korzystam, to chodźmy, widzę, gdzieś indziej sobie to pootwierać. Dobra, widzę, to niech będzie ten Millionaire World, bo w, ten, w tym, tym wychodzi ten Kawaii World cały, widzowie, a więc no, otwórzmy sobie Millionaire Worldzie, bo na nim już nie będę. A i przy okazji sobie zróbmy ten race. Czemu nie, widzę, czemu nie, dobra. Chodźmy sobie, dobra. Przechodzimy, przechodzimy, no jestem ciekawy dzisiejszego mojego lucka. Pyk, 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 pyk. Dobra, i mamy koniec tej siódemki, a więc możemy już wychodzić elegancko, widzę, dobra, wychodzimy i mamy koniec tej siódemeczki. Ciekawe ile tych huge turtli, to już sprawdzimy jeszcze, widzowie. A, nie ma net cool... A dobra, myślałem, że cooldownu nie ma, dobra, chciałbym tak dobrze. Dobra, ty w ogóle jak mało bierze w tym elegancie tych osób udział, ale zobaczmy, co nam tutaj wypadnie. A, widzowie, no nie ma póki co goblinka i ile tych otworzyliśmy już. Dobra, za chwilę w połowie opening to otwórzmy sobie tak, nie wiem, do połowy może idealnie będzie. Dobra, jeszcze czterdzieści osiem. Dobra, zaspamy tym, kurde, co ja tutaj będę, widzowie, przy ten się tutaj czekał z tymi giftami. No proszę, o deseczka, ale to pierwsza deska na pięćset giftów, no to nie jest za dobrze, widzowie, nie jest. Dobra, ulepszamy tą maszynę, może ona coś nam da, jakieś szczęście, coś od Prestona. Dobra, otwieramy jeszcze trochę tych gifcików, widzowie, i idziemy na Trading Plaza, tam może nam lepiej odda. Dobra, otwieramy, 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 dawaj Preston, dawaj, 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 dawaj. No proszę, proszę, jednego, jednego chociaż, no bo chcę mieć tego huge peta, no fajny jest goblinek, no Preston nie widać, nie chce mi dać. Dobra, chodźmy na Trading Plaza otworzyć sobie, a to jeszcze taką czwóreczkę, taką z zaskoczenia, dobra. Zobaczmy, co z niej nam wypadnie, dobra, pyk. A, no i nie ma, chodźmy na Trading Plaza, widzę. Dobra, widzę, jesteśmy tutaj na Trading Plazie, dobra, i otwórzmy sobie od razu jakieś te gifciki, w ogóle te Rainbow Huge. Czemu on tak ziomek wystawia powyżej rapu? No pójdą w górę na pewno te Rainbow Huge po update'u, no ale nie aż tak, kurde, póki co. Jak Huge są takie tanie, to nie, no nie wiem, no w sumie nie, nie zgaduję, jak nie wiem, dobra. Zobaczmy, co nam z tego wypadnie, dobra. Dawaj, Preston, coś dobrego, proszę. O, deska, no ale poza deską nic nie ma, widzowie, no. Coś tutaj, coś nie idzie, widzowie, coś nie idzie, dobra. Tak, tok, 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 tak, tak. No i zobaczymy, czy nam huge pet wypadnie z tego, dobra. No, jednego goblinka, Preston, jednego.
No nawet jednego nie chce mi dać Preston, no. Ale widzę przy okazji, patrzcie, widzę, jakiego nowego lika mamy. A tak widzę w zasadzie to liki, ponieważ mamy nowy Kawaii World, widzowie. Będzie nowy Kawaii World, czekajcie, ja wam na Twitterze to pokażę. Patrzcie, widzę, tak się ten Kawaii World prezentuje, no do, trochę podobny do P, no dość podobny do Pet Simixu, no ale ja nie narzekam, bo mamy w końcu nowy World. O, jest net player upgrade, ale ja już się naprawdę nie mogę doczekać tego update'u, bo się zapowiada fajnie. A i przy okazji widzę, tutaj patrzę na głównej, tutaj mamy leaka, że będzie tier dziesięć enchantów w tym update'cie. A więc w końcu będziemy mieli tier dziesięć enchantów, widzę, no ile można było czekać. Tier dziewięć to już nawet nie wiem, kiedy on wyszedł, chyba jak był Prison World, nie pamiętam, widzowie. No naprawdę nie pamiętam, no ale było to bardzo, bardzo dawno, widzowie, no. Bardzo dawno, no i, no i dobrze, że wychodzi ten tier dziesięć, ale wydaje mi się, że tier dziesięć też będzie maksymalny, bo taka dyszeczka to taka równa liczba. No ale dalej mamy Kawaii Forever Packa, no to to zawsze i mamy tutaj huge pecika, widzowie, z Luchador jajka. Tak jest nowe exclusive jajka, te classic nie pamiętam ile były, czy tydzień czy dwa tygodnie już. Classic jajka są, są już dwa tygodnie, a więc y, mamy co, teraz co dwa tygodnie exclusive jajka. Chyba że będą takie jak te SpongeBob jajka, ale wątpię, bo te SpongeBob jajka były takie limitowane. No chyba że jeszcze zostaną na tydzień, to tak może być, widzowie. Ale zobaczymy jeszcze w update'cie, ale ja to już nie o leakach, bo leaki już tutaj mamy omówione jeszcze w, w odcineczku y, z Kawaii Update'u mamy, to teraz otwieramy gifty, no z których nic nie leci. dwieście dziewięćdziesiąt cztery, no trzysta, trzysta gifcików jeszcze. Dobra, zaspamy sobie trochę tymi giftami, widzowie, i zobaczmy, co nam wypadnie. Proszę, proszę, jednego, jednego huge peta. O, nie ma, widzowie, nie ma, nie ma, nie ma, jeszcze raz nie ma. Dobra, tak, tak sobie otwórzmy, tak, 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 dobra, pyk. Dawaj, Prestoniku, dawaj, dawaj, no. Jednego, nawet jednego huge peta, no jednego, no ja... Czy ja widzę, proszę o, o dużo Rave Goblin, Rave Troll, no to jest pięćdziesiąt milionów, to kurczę, no. A wydałem na te gifty ze sto osiemdziesiąt milionów, no to jest, a, to i tak mi się nie zwróciło, no ale jedne, jeden huge to tak fajnie wygląda, tak to, no dwa tysiące tak na kamerze, no na kamerze to na dwa, no ponad dwa tysiące otworzyłem, bo na live'ach jeszcze, no i nie ma huge peta, no co to ma być, no. Panie Prestonie, no dobra, otwieramy dalej. No i nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma i też tutaj nie ma. Ile giftów widzę do końca? Ile gifcików? Ile gifcików? sto trzydzieści cztery gifty, no nie najlepiej, nie najlepiej, ale dobra. Otwieramy dalej, otwieramy dalej, widzowie, otwieramy dalej. Zobaczymy, co nam poleci. Dobra. Dawaj, Preston. Nic nie leci, widzowie, nic nie leci. Dobra, ostatnią stóweczkę na, nie otwórzmy sobie na normal, no na voice, no tak jakby, no ale na normal worldzie, wiecie, o co chodzi, widzowie, na pewno. Dobra, widzę, ja tutaj nie będę przedłużał, dobra, taka Po, po, to dwanaście póki co. dwanaście, może tak mniej trzeba otwierać, widzowie, albo patrzcie, widzę, ja może mam taktykę na to, dobra, tutaj leci, leci, no nic nie ma, ale patrzcie, widzę, jedy, jedyneczka, taka skromna jedyneczka i z takiej jedyneczki wleci mi huge pet. No prawie, prawie leciał, prawie, prawie, no ale dobra, my się nie poddajemy. Jezu, ile ja tego spamię, przecież mi końcówka została, po co ja tak spamię, no dobra. No a może z takiego spamienia nie wyleci huge pet, no. Ja, co jest, widzowie, dobra. jeden cztery osiem, zobaczmy, czy jeden cztery osiem odda, uwaga. No wątpię, wątpię, bo już końcówka tych giftów, no ciężko może być z tym huge petem. czterdzieści giftów widzę, dobra, po czwóreczkę póki co otwieramy dwanaście gifcików, dobra. Teraz tak trochę przystopowałem, bo chcę tak przedłużyć te gifciki, może tutaj coś wypadnie na wydłużenie jakimś czy coś, dobra, proszę, proszę, dziesięć giftów. Dawaj, Preston, teraz kurczę, no i budka jest, no ale huge peta nie ma, no co jest? Jeszcze sprawdzę, no nie ma, no nie ma, nie ma. osiemnaście giftów, dobra, ósemeczka, cztery, cztery i jeden. Jednego sobie zostawię, czekajcie, dobrze to obliczyłem. A nie, jeszcze jeden, to jeszcze jeden. No i uwaga, uwaga. Nie ma, widzowie, nie ma huge peta, czyli z tysiąca rave giftów, a czekajcie, teraz będzie tysiąc w sumie, dobra, co ja gadam. No z tysiąca rave giftów nie wypadł nam nawet ani jeden huge pet. No więc widzę, sami możecie, możecie ocenić ten drop w komentarzach, no ale według mnie nie jest zbyt mocny. A dobra, widzę, my sobie jak co odcinek rozdajmy sobie piętnaście M-Gems albo huge peta. Dobra, widzę, pod ostatnim filmikiem było dwadzieścia epek, czyli coraz bliżej jesteście huge peta, no ale klasycznie na pięćdziesiąt łapeczek plus jest huge pet, a na poniżej pięćdziesięciu jest yy, piętnaście M-Gems. A więc dobra, widzę, na ekranie wyświetla się zwycięzca giveawaya na piętnaście M-Gems i sprawdźmy, czy ma wymagania, czyli tutaj chodzi o grupkę Roblox i o followa na profilu Roblox. Dobra, jesteśmy tutaj już na Robloxie i sprawdźmy, czy Robi ma wymaganka, widzę, czyli following, czy jest follow, no i pięknie jest follow i sprawdźcie, czy jest jeszcze grupka. No jest elegancka grupka, więc idziemy wysłać kolego. Dobra, wchodzimy sobie tutaj, uhuhu, mailboxik G Z piętnaście M Gems, pyk i wklejamy sobie nick Robiego, a więc gratuluję, Robi, i gemy poszły na twoje konto Roblox. No w Pet Simie, no wiadomo, o co chodzi. No ale w dzisiejszym odcineczku klasycznie rozdajmy sobie piętnaście M Gems albo huge peta, zależy wszystko od łapek, czyli zostawcie łapkę w górę, widzowie, suba z dzwonem, no i w komentarzu napiszcie swój nick. I napiszcie słowo update, bo już jutro będzie nowy kawai update, widzowie. A więc życzę wam powodzenia w wbijaniu pięćdziesięciu łapek, no i co, no i zostawcie jeszcze subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę, żeby was takie fajne filmiki nie ominęły, a to już mówiłem. Wbijcie na grupkę Roblox i zostawcie follow, bo to też jest zawsze wymagane, zawsze to sprawdzamy, tak jak widzicie, widzę na odcineczku, no i co? Dzisiaj niestety opening nie oddał zbytnio, no tysiąc giftów bez huge'ika, widzowie, o tyle, tyle, huge, tyle.